Ustaliliśmy już, że warto uczyć dzieci retoryki, że im się to przyda w szkole i w życiu. Jak to zrobić? Oczywiście można wysłać je do nas, do Akademii Retoryki, ale można też spróbować samemu. W końcu w nieskończenie rozległym zakresie obowiązków rodzica jest także nauczenie dziecka mówić. Najpierw po prostu mówić, a nieco później mówić z sensem. Zacząć trzeba oczywiście od poprawiania. Ja wiem, że w zawodzie rodzica to najbardziej niewdzięczna czynność. Ale trudno, trzeba poprawiać. Wziąć zamiast wziąć, przyszedłem zamiast przyszłem i tak dalej, i tak dalej. Tego nie można zostawić w szkole, bo tam mają ważniejsze sprawy na głowie. Zatem poprawianie. Tak, ja też tego nie lubię, ale wychowanie to nieustanny proces i nikt nie mówił, że będzie łatwo. Co dalej? Ja oraz moja żona wprowadziliśmy w domu zasadę 3 argumentów. Jeśli nasz syn czegoś chciał, musiał na poparcie swoich żądań ułożyć 3 argumenty. Oczywiście trzeba zacząć od tego, co to jest argument. Że nie wystarczy powiedzieć, bo tak chcę. I że argument musi przemawiać do mnie, czyli rodzica. Czyli dziecko musi trochę wczuć się w naszą rolę, zrozumieć, co nami, dorosłymi, kieruje. Kiedy już dziecko rozumie, czym jest argument, można stosować naszą zasadę. Chcesz wyjść do kolegi? Poproszę o 3 argumenty. Chcesz jeszcze pograć na telefonie? Nie ma sprawy, ale wymyśl 3 argumenty, żeby mnie do tego przekonać. Chciałbyś psa? Fantastycznie! Ale podaj 3 powody, dla których twoje marzenie będzie dobre dla całego domu. Oczywiście, początki nie będą łatwe. Czasem dziecko z trudem wydusi z siebie jeden argument. Wtedy możemy je naprowadzać, pokazywać, co nas przekonuje, a co nie. Z czasem 3 argumenty mogą stać się swego rodzaju zabawą. A kiedy pojawiają się u nas mali goście, niech układają argumenty grupowo. Prowadzi to do rozwijających dyskusji, a także uczy działania zespołowego. Pamiętajmy, 3 argumenty. Drobne ćwiczenie, które wiele nauczy Twoje dziecko.